Oto dziesięć ciekawostek o mobilnej kapsule na pick-upa, o których nie wiedziałeś. jeden. Pomimo kompaktowych rozmiarów wygodnie wyśpi się tutaj dwóch dorosłych i dwójka dzieci. dwa. W środku znajdziemy pełny węzeł sanitarny z prysznicem i toaletą turystyczną, a w pogodne dni możemy korzystać również z prysznica zewnętrznego. trzy. Przemyślana przestrzeń pozwala maksymalnie wykorzystać każdy centymetr. Strefę wypoczynkową można łatwo przekształcić w dodatkowe łóżko. cztery. Kuchnia na pokładzie? Oczywiście, są tu palniki gazowe do przygotowania ciepłych posiłków oraz zlewozmywak. pięć. Zapas energii zapewniają dwa akumulatory o łącznej pojemności aż dwieście amperogodzin z możliwością ładowania solarem. sześć. Do dyspozycji jest również sześćdziesięciolitrowy zbiornik na czystą wodę dla pełnej samowystarczalności. siedem. Dzięki izolowanym ścianom i ogrzewaniu postojowemu kapsuła nadaje się do użytku przez cały rok. osiem. Cała konstrukcja jest monolitem, jest szczelna i niezwykle wytrzymała. dziewięć. Łączna pojemność wszystkich półek i schowków to ponad tysiąc litrów. dziesięć. Specjalny system podpór pozwala samodzielnie zamontować lub zdemontować kapsułę w mniej niż godzinę. Tak wyposażona nowa kapsuła kosztowałaby w okolicach dwustu tysięcy złotych, a w naszym komisie jest ona wystawiona za sto trzydzieści dziewięć tysięcy. Zapraszamy do zapoznania się z pełną ofertą i sprawdzenia, co jeszcze oferuje ta kapsuła.